Ciągnik Kubota model M cztery zero siedemdziesiąt dwa to idealny wybór do zadań komunalnych, który łączy zwrotność z niezawodną mocą. Wyposażony w silnik o mocy siedemdziesięciu czterech koni mechanicznych, kompaktowy ciągnik świetnie sprawdza się przy pracach w utrzymaniu dróg, parków czy terenów zielonych, oferując jednocześnie oszczędność paliwa. Dzięki wygodnej kabinie i intuicyjnemu układowi sterowania operator zyskuje pełną kontrolę i komfort, co jest kluczowe w wielogodzinnej pracy w miejskich warunkach. System przekładni mechanicznej oraz doskonała zwrotność sprawiają, że M cztery zero siedemdziesiąt dwa sprawdzi się zarówno w ciasnych przestrzeniach, jak i przy bardziej wymagających zadaniach. Solidna konstrukcja i wszechstronność to gwarancja, że ciągnik poradzi sobie z pracami komunalnymi przez wiele sezonów. Ten model Kuboty to profesjonalne rozwiązanie do efektywnej pracy nad terenami miejskimi i nie tylko.